Na sam początek relacji z tegorocznych targów we Frankfurcie zapraszam do krótkiej prezentacji nowego kompaktowego modelu Infiniti, czyli Infiniti Q trzydzieści. Infiniti Q trzydzieści zostało zbudowane na płycie podłogowej M F A stosowanej przez Mercedesa w modelach klasy A, B czy C L A. Długość nadwozia to prawie cztery i pół metra, a szerokość metr osiemdziesiąt. Na tej samej płycie podłogowej wkrótce powstanie także prezentowany na targach w Genewie crossover Q X trzydzieści, do którego prezentacji link znajdziecie w filmie. Dzięki kompaktowym wymiarom, wysoko poprowadzonej, łagodnie opadającej linii dachu oraz powiększonym błotnikom auto sprawia dynamiczne wrażenie. Elementem charakterystycznym są ładne diodowe reflektory z designerskimi nitkami, które spotkać można również z tyłu pojazdu. Model występuje w dwóch wersjach wyposażeniowych, Premium oraz Sport. Pierwszy wariant charakteryzuje się diodowymi światłami przeciwmgielnymi, chromowanymi końcówkami wydechu oraz osiemnastocalowymi aluminiowymi felgami. Wygląd wersji opatrzonej nazwą Sport jest nieco inny, posiada agresywniej zaprojektowane zderzaki oraz czarny, błyszczący grill, do tego jeszcze dziewiętnastocalowe aluminiowe felgi. Technicznie Infiniti Q trzydzieści Sport jest również o piętnaście milimetrów niższy od wersji Premium i został zaprojektowany tak, by dawać jak największą frajdę z jazdy. Gama silnikowa nowego Infiniti Q trzydzieści zawiera dwa silniki benzynowe oraz dwa silniki wysokoprężne. Zaczynając od tych pierwszych mamy jeden i sześć dziesiątych litra o mocy stu dwudziestu oraz jeden i sześć dziesiątych litra o mocy stu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych. Silniki diesla to jeden i pięć dziesiątych litra sto siedem koni oraz dwa i dwie dziesiąte litra sto sześćdziesiąt osiem koni mechanicznych. Do tego wersje Premium i Sport posiadają dodatkowo dwulitrowy czterocylindrowy silnik benzynowy o mocy dwustu ośmiu koni mechanicznych. Do obsługi mocy we wspomnianych silnikach posłuży automatyczna dwusprzęgłowa siedmiostopniowa skrzynia biegów bądź dostępna również sześciobiegowa manualna przekładnia. Do obsługi multimediów służy system InTouch, po raz pierwszy zaprezentowany w Infiniti Q pięćdziesiąt. Całe szczęście, że we wnętrzu nie znajdziemy już zduplikowanych wyświetlaczy, tak jak we wspomnianym sedanie. Niestety, patrząc na wnętrze, daje o sobie znać wiele elementów zaczerpniętych z Mercedesa. Nie zmienia to faktu, że w ogólnym rozrachunku jest to ciekawy samochód o bardzo interesującej stylistyce i ergonomicznym wnętrzu. Pozostaje czekać na test na kanale Jazd Próbnych.